Cześć, witajcie w Poligon T V, mówi do Was Lechu, a tu na ekranie przed Wami jest Samociemny, czyli mój Worgen Priest w grze World of Warcraft. Właśnie sobie ogrywamy nowy dodatek i to jest pierwszy odcinek, w którym możecie też zobaczyć moją twarz. Także nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe, ja się zastanowię, bo strasznie dużo świateł tu musiałem nastawiać, więc ciężko mi coś zobaczyć w ogóle. Um, bo mnie oślepiają światła. Ale podejmijmy się naszej przygody, a mianowicie ostatnio kręciliśmy się tutaj w okolicy um, obozu Nigdzie, jakby to w wolnym tłumaczeniu można było powiedzieć. W tamtej wieży znaleźliśmy jakieś straszne rzeczy, gdzie było jakichś dwóch braci, jeden miał wynalazki, a drugi był takim trochę Jamesem Bondem i testował te wynalazki, żeby tą magię odczarować z tego miejsca. Z, yy, oprócz tego zabiliśmy tutaj złych ludzi, którzy chcieli zabić bobry, które to zadomowiły się w tej krainie. No i w zasadzie skończyły nam się rzeczy do roboty w tym przepięknym miejscu. Także, yy, jako że też wbiliśmy ostatnio maksymalny poziom doświadczenia, no to po prostu weźmiemy i polecimy sobie do tego zadania głównego. Czyli musimy znaleźć kogoś o imieniu Brena. Nie mogę się doczekać. Wziął. Okej, i tu jesteśmy bardziej w okolicach tej miejscówki, w której zaczęliśmy naszą przygodę z tym, z tą krainą. A, wygląda na to, że mamy z górki, więc chyba dolecimy już sobie do końca drogi.
Hang in there, Hanu. You are no good to Norak dead.
O nie! To nasz kolega wąsacz, który był na początku.
Norak.
O nie, ktoś zaczarował Hanu. I on ją wiatrem leczenia w nią robi.
You're certainly different.
O nie, tu jest totem tylko tej Breny, którą my mieliśmy znaleźć. O nie!
Shall we work together?
Ty jesteś Brena? Aha, to jest Brena, okej.
Next time, I'll... This is no time to chat.
Nie ma czasu na gierki.
Our caravan was ambushed by gnolls.
Nasza karawana została zaatakowana.
They took half my people, and many left are seriously wounded.
Wzięli połowę moich ludzi.
We can talk once my brothers and sisters are safe.
I część z nich jest też ranna. Aha, że możemy pogadać z nią dopiero jak będzie bezpieczna jej siostra? Każdy karawan. Aha, muszę oddać dopiero, dobra.
Let's swap stories. No more waiting. I must save Narak.
O, ta ledwo się wyleczyła i już leci.
Hanu, wait. Please, stranger, I'd appreciate any help you can offer us.
Ratować. Tak, ja jej muszę pomóc. To już zrozumiałem. Funerary offerings? Że jakieś co się daje na pogrzeb? Jakieś mam odzyskać osiem rzeczy z pogrzebu?
Your help is greatly appreciated.
Zabij złoli. Oraz e, rozłóż pułapki?
Be on your guard.
There's nothing so cunning and cruel as a shady pod gnoll.
Uważaj, straszne są te złole.
What troll? There are no trolls here.
Ale nie ma tu troli? Co?
Uh, of course, Elder.
Eee... Aha, to oni już tu są. Pim, pirim, pirim. Fajnie, że ten złol główny, którego trzeba zabić, jest tak na uboczu. Nie trzeba zbyt dużo robić, ale tych też mam zabijać. Dobra. Najpierw to. Ależ mnie tłuką. O! A bo ja stoję w tych wszystkich złych rzeczach, które oni puszczają. O. Ale klikania. Pim, pirim, pirim. Tu sobie postawiłem pułapki. Hmm. Dobra, no i do następnych złoli. A, ktoś tu chyba jest, bo tu część zabitych leży. Aha, ja mam ich zabijać w ogóle, bo oni mają... Hmm. Oni mają te rzeczy pogrzebowe. Chodźcie wszyscy. Nie wiem, co zrobiłem, ale strasznie ich zabiłem. Dobra. Super. Dwa zdobyłem. Chodź. Aha, to tylko taka krótka jaskinia jest, tak? O. Oj, ciężko, ciężko się z nimi walczy w tej jaskini. Nie powiem, że nie. Ale te pułapki na ziemi nic nie robią. Hmm, ciekawe. Dobra. Myślałem, że robią właśnie i dlatego nie chciałem w nie wleźć za bardzo. No jak tak, to... To tłuczemy z woli dalej.
O, ten mój kolega się pojawił. Jeszcze złolszy niż te złole, z którymi walczę. O, skradacz. Kurczę, z tymi skradaczami to prawie jak ze starego WoWa. Naprawdę. Tam było dużo takich rzeczy, że właśnie tam się skradały te potworki. O, no i ten, co na niego czekamy, to musimy na niego poczekać, bo ktoś go zabił przed chwilą. Fajnie. No ale cóż, tak to jest, jak się gra w, w dodatek w miarę wcześnie po premierze. Chociaż to już chyba z miesiąc minął. Ale fajna jest ta gra. Fajnie mi się gra, polecam. Można sobie pograć. Tylko kogoś może ten abonament odstraszyć, bo to jest tak, że się płaci abonament co miesiąc. To nie wiem, ileś dziesięć euro czy ileś takiego. Dobra, bo ja już zrobiłem. Gdzie jest ten boss? Ojejku, a ona mówi, że te wąsacze strasznie potraktowała i mnie zrobi to samo. Jak te złole w grach. Takie złe. Wow, ale combo. Boom. Dobra. Um, <laughs> no to wracamy do naszych wąsatych przyjaciół. Ui. Zrobiłem wszystko.
Watch yourself. I got this.
O, reputacja.
See you soon. So long.
Sympatycznie.
Brenna, you came.
Okej.
I see you've been busy. Norak and the others, they're in the den. Cogpaw is in there, and all these sickly gnolls.
Slow down, Hanu.
Tell me
Aha, no przyszli jacyś ludzie i ona im tłumaczy, co się stało. Oho, czy ja będę musiał odtwarzać tę sytuację? Nie. Uratuj Noruka i trzech innych więźniów.
until next we meet.
Zabij szesnaście złoli oraz zabij jednego super złola.
I'm glad we met, friend.
Okej.
Jakieś rzeczy mam uratować.
I will go with you.
Jakieś zaopatrzenie czy coś.
No, honey. I will not lose you to Kargpaw.
Okej, um, poza kamerą poszedłem po prostu na Auction House i sobie kupiłem jakieś dobre rzeczy, żebym nie musiał się męczyć na dungeonach tyle czasu, bo to nie wiem, ile można to robić.
Our newfound friend is quite skilled. Trust in them.
Ja lubię grać w grę, a nie farmić itemy, więc kupiłem po prostu, ktoś za mnie wyfarmił i ja kupiłem na Auction House'ie. Um, dlatego teraz mam też dużo rzeczy, żeby farmić swój enchanting. Dobra, ale zapomniałem gada- co oni gadali tam. Aha, po prostu mówią, że ufają mi, bo jestem jakiś super. Dobra, i ja mam iść do tej jaskini, rozumiem, tak? Tak. O, mam zbierać takie coś. Dobrze, że mi pokazali zaraz na początku jaskini, bo mógłbym przeoczyć. Za mało się świeci. O nie, czy tutaj też był ktoś przed chwilą i zabił to wszystko? A, jednak nie. Gdzie jest więcej zboli? Nawet lutu żadnego nie ma. Co bez sensu. O, można iść na skróty, super. Eee... O nie, to ten koleś, co go mieliśmy uratować. Noruk.
Ah, <laughs> you saw right through my feigned death.
Aha.
I learned it by studying
Ja sprawdzałem, czy on żyje, a on jest po prostu hunterem i ma taką umiejętność jak, że udajesz, że nie żyjesz.
I'll make my escape like a slippery ottock. My eternal thanks for the timely rescue.
Aha, no i podziękował i sobie poszedł. E, dobra, spoko stary, nie ma sprawy. A my jeszcze mamy zabić tych wszystkich złoli. Ale się złowieszcza muzyczka włączyła od razu. Weszliśmy do złej jaskini złych gnoli. Eee... Hmm. Nie zapominajmy o uwolnieniu kolejnego więźnia. Eee, co się tak świeci? Pom, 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 pom. Trzeba było iść w tą stronę po prostu, bo... Chodźcie jeszcze te dwa. Szybko.
Get closer.
O!
No, lata tu jakiś hordziak. Nie, zabił tego chłopa, po którego ja szedłem, żeby go zabić. A, co za bezczelny typ. Gdzie to się idzie? Tu? Gdzie on jest? Aha, Boże, myślałem, że mam jakiegoś bossa tłuc. No to jest ta beczka jakaś. Wow. O. Aha, Boże, to w dole było. O, nareszcie. Ten wygląda na dobrego wariata. Rotting Totem. Jezus Maria. O, nasz kolega się przywołał akurat. Co za przypadek.
Rot will spread everywhere. No.
Co? Chcę, żeby zgnić? Żeby zgniło wszystko? Co to jest za typ jakiś dziwny? Dobra, nie wiem, czy ja mam iść tutaj? Czy wrócić tam, gdzie byłem? Czy mi pokazuje jakiś Not for the Unbearable? Jakby to miała być jakaś elita tutaj? Nie do końca rozumiem, ale chodźmy. Tak, wiem, że tam były skałki, ale to takie, co już mam na szaro, więc bez sensu je brać nawet. O, chyba tu miałem iść. Fajnie, można gnieść te pająki. Super zabawa. <clears throat> Ui. Dobra. Aha, to jest drugie wyjście, dobra.
Okej, oddajmy wszystkie.
Until next we meet.
Oczywiście, że nie zrobiłem wszystkiego, bo nie zabiłem wystarczającej ilości tych gnoli. O Jezus. Chodźcie wszyscy. Szybko. Nie mogę. Cztery potrzebuję, gdzie to jest napisane? Tutaj, tak. Już mogę iść.
I need a target.
Super. Um, to miałem dawać chyba tu. Sam nie pamiętam. Draconic Gravel. Dobra, to po prostu disenchant tego, co mamy. Oddajmy zadanie.
Your help is greatly appreciated.
Aha, i mam spotkać się z wąsaczem gdzieś tam.
Let's be off. We will do what we can to aid you once we uncover the source of this rot.
Judging by the gnoll's sudden aggression, I fear for the inhabitants of the trading outpost.
A oni mówią, że zbadają tą sprawę jeszcze z tymi gnolami.
Get out of your head and get a move on!
A on mówi, że on się trochę cyka o tych ludzi z miasta, bo...
Yes, yes, coming.
Kurczę, jak gnole takie rzeczy robią, to co w mieście się musi dziać. Tu jest jakieś Grand Hunting Party. Eee, nie wiem, o co chodzi. Zostańmy przy zadaniu. Dostańmy się do tego miasta. Uuu. Hm. O. Bum.
I hate being right all the time.
I hate how insufferable you are.
O nie!
All the time.
Zbole tu już były.
Shh, both of you.
Kurczę, no. Spóźniliśmy się. Tak jak się spodziewałem, obawiałem. Też zostali zaatakowani.
Next time, I'll bring soup. Tell my friend what you told me.
A muszę z nimi pogadać i sprawdzić zwłoki.
If you insist.
I on ma nam wytłumaczyć, co tu się dzieje. Dawaj, wąsaczu.
Ah, a new cat.
They came without warning.
Przyszli znienacka te złole, gnole.
Foul, fetid gnolls. The only thing they took was my friend's life.
I tylko jedyne co wzięli, to zabijali.
I'll be dead soon.
I on też umrze zaraz.
Like the others. You are not dying.
He's right. You'll pull through, Akun.
Przecież nie umierasz. To prawda, udało ci się, Akiun.
We'll escort you to safety.
Odwieziemy cię do bezpiecznego miejsca. Aha, i te ciała mam zbadać. Dobra, ale to weźmiemy sobie od razu... Co ty jesteś?
If you're after goods, I have
Ale to sobie weźmiemy od razu to zadanie dodatkowe, bo ono pewnie będzie polegało na mordowaniu jakichś złoli, którzy nam będą przeszkadzać.
I have many things that might interest you.
A jednak nie. Pogadaj z kimś tam gdzieś tam.
Your goods are greatly appreciated.
Dobra, to pójdziemy tam. A, gdzie to jest? Aha, tam. Dobra, no to kiedyś tam dotrzemy na pewno. Ale na ten czas idziemy jeszcze zbadać te ciała. O, a tutaj rybacy sobie łowią. Jakoś nie przejmują się tym, że tu ciało pływa. Aha, że wygląda, jakby go coś zjadło. Yy, I że wszystko ma na z tyłu ciała, więc jakby uciekał. No i dziwne jest to, że jego te rany już zaczęły się zasklepiać niektóre. O nie! Co to jest? Coś mnie atakuje. Cóż to było? Jakieś straszne rzeczy. Pim, pim, pim. Uuu, w lesie. Aha, no i że tutaj znowu przy tym ciele spostrzeżenia, że gnole normalnie by wzięły albo to ciało, żeby zjeść, albo przynajmniej te rzeczy, które to ciało ma przy sobie. Ale to jest wszystko zostawione, po prostu zabite i tyle. No i znowu to samo. Dobra. Następny. Kto jeszcze był zarażony glutami? Ty. Co? Jakieś sztyleciki są wbite w to ciało?
Aha, i że widać, że gnole to zrobiły, te sztyleciki, ale... Ale jakoś nigdy nie było, nikt tego nie widział, żeby gnole takie coś robiły. Dobra, i ostatni. Hmm. O, a tutaj gnol jest zabity. Aha, i że to jego futro jest strasznie brudne i część w ogóle jest... No jak zombie generalnie gnol wygląda. O, coś takiego. Tylko że bardziej, że te gluty są w nim, czy coś takiego. Ale historia. Chodźmy o niej opowiedzieć reszcie bandy. Bzium.
I'm glad we met, friend.
Aha, mam się gdzieś z nią spotkać. Dobra.
Let's swap stories again soon. Noruk and I will find a safe location near Brackenhide. Hanu, please guard the caravan the rest of the way to Iskaara.
Aha, czyli oni pójdą i znajdą jakieś miejsce, w którym można sobie siedzieć?
You need my protection more. No, your children do.
A Hanu będzie szedł z resztą karawany.
All of Iskaara does if we are unable to contain this decay. Go home and get yourself a bowl of soup. Rest.
Give the children my love, Hanu.
Fine. Be safe.
No i oni idą do tego miejsca, które się nazywa Iskara? Czy to? Nie wiem. Iskara, tak. Czyli oni idą do tej Iskary, a my będziemy szli dalej myśleć, co tu zrobić z tymi gnolami straszliwymi. No, ale to chyba w następnym odcinku, bo widzę, że to tak gdzieś pół godziny już prawie. Także zrobimy sobie krótką przerwę i wrócimy do przygód Samociemnego w następnym odcinku. Także trzymajcie się cieplutko. Hej!